Powietrza i wody. No cóż, nadjeżdża do Was i to dość szybko rydwan. To może być jakaś krótka Wasza podróż, ale to ta karta Wam będzie może towarzyszyć przez następne dwa miesiące. No, y, możecie się zastanawiać a, nad jakąś sytuacją rodzinną, czy z przyjaciółmi, czy w ogóle ze związkami. Jesteście gotowi praktycznie odejść, ale jeszcze dwa kielichy stoją. A, czyli coś można w tych relacjach czy związkach uratować. Nadjeżdża to dosyć szybko. Nawet wy się sami nie będziecie tego spodziewać, że podejmiecie taką decyzję, ale to jest właśnie miesiąc takiej kulminacji, to znaczy pełnia, bo trzeba coś wyrzucić, czegoś się wyzbyć, żeby a, zacząć coś nowego. I moje drogie znaki powietrza i wody, zacznijcie coś nowego. Zacznijcie coś nowego. Nadjeżdżają do Was dosyć duże pieniążki, ale z kolei przy tym odejściu jesteście gotowi odejść od jakiejś sytuacji, buntujecie się, a może to być też ktoś spod znaku właśnie bliźnięta, waga, wodnik do trzydziestego piątego roku życia, lub wy będziecie działać <clears throat> taką <clears throat> przepraszam, <clears throat> energią. Po prostu buntujecie się przeciwko czemuś i żeby zacząć ten nowy początek pięknie, to będziecie nad tym naprawdę pracować. Jeżeli szukacie nowej pracy, to jak najbardziej, moje znaki powietrza i wody, a możecie zacząć dobrą pracę, z której będziecie naprawdę zadowoleni, bo będziecie mogli jeszcze odłożyć, a przy tym jeszcze pod koniec tej pełni jest tutaj karta spełnionych życzeń, czyli harmonia, szczęście i zadowolenie, moi drodzy. Dodatkowo może się też i Wam ktoś oświadczyć, albo dostaniecie wiadomość właśnie takiej emocjonalnej natury od kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, czyli zaproszenie na ślub, chrzciny, a na e, zaręczyny, więc może możecie się czegoś takiego spodziewać. W każdym bądź razie nie jest karta zła, tylko po prostu jesteście gotowi od jakiejś relacji odejść. To może być y, związek z mamą, tatą, a z bliskimi po prostu. Mąż, żona, partner, partnerka, nawet i dzieci do trzydziestego piątego roku życia. Może się chcecie od tego odciąć, albo właśnie, tak jak powiedziałam, buntujecie się niesamowicie, bo coś tutaj po prostu nie gra, ale jakieś pieniążki do Was nadchodzą. Mogą to być właśnie związane a, kwestie z pieniążkami lub z pracą. Jednakże będziecie pracować nad tym nowym początkiem bardzo dobrze w takim układzie. Wyzbyć się po prostu tego, co dla Was po prostu nie pracuje. I dwie karty wyroczni, co-create, czyli twórz wspólnie, to jest numer czterdzieści. Może mieszkacie pod czterdziestką, ale twórzcie wspólnie, czyli a, ze wszechświatem, Bozią, aniołkami, czy też nawet z kimś z waszego bliskiego otoczenia, ktoś, kto was po prostu wspiera. I numer siedem, numer siedem, Raven, a, czyli kruk. You are the creator of uh, and magician. Jesteś kreatorem i magikiem. Use your gifts for good. I użyj swoich talentów dla dobra. There is a power in your wisdom and words. Jest tutaj duża siła, masz dużą siłę i mądrość w słowach. Connect with the elemental spirits and glide through the void. Czyli połącz się z elementem duchowym, ducha swojego i a, płyń gładko przez, przez to, co, czego ci brakuje. Claim your, uh, claim your place as a keeper of the mysteries. I po prostu weź to miejsce, które jest dosyć mm, mysteries, no takie nieznane dla ciebie. Także to by było tyle, moje drogie a, znaki powietrza i wody. No i tak jak mówię, dziękuję Wam ślicznie. Oglądajcie jeszcze kanały astrologiczne, bo wtedy będziecie wiedzieć więcej, jak się planety w pełnię księżyca ustawiają, a zwłaszcza w Waszych znakach. Do widzenia.